Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, DetektywPrawdyTV. Słuchajcie, stało się, nadejszła wiekopomna chwila. Chciałem was poprosić o subskrybowanie mojego kanału, dlatego że jakimś dziwnym trafem nie mogę przebrnąć przez magiczne 10 tysięcy. Podobnie miałem z poprzednim kanałem, kiedy przekroczyłem 20 tysięcy, wtedy mi usunięto. I w związku z tym teraz chciałbym was poprosić, żebyście się zaangażowali i ci, którzy oglądają od jakiegoś czasu stale i regularnie mój kanał, moje filmy, żebyście zasubskrybowali, żebym zobaczył przynajmniej, czy jest jakiś wzrost, bo mam podejrzenie, iż jakieś chochliki w firmie YouTube wstrzymują mi wzrost subskrypcji, a jest to wręcz prawie niemożliwe, ażeby ilość subskrybentów stała w miejscu, kiedy ja tak naprawdę zwiększyłem ilość nagrywanych filmów. Nagrywam częściej. Myślę więc, że ktoś tam siedzi i sabotuje. I to tak tytułem wstępu. Jeszcze chciałem tylko może tyle dodać, że sam wielokrotnie oglądałem różne kanały dotychczas i nie subskrybowałem ich, a to dlatego, że no, jakoś przyzwyczaiłem się do wpisywania i no, nie miałem jakichś negatywnych skojarzeń, jakiegoś złego nastawienia ani do tych kanałów, ani do autorów tych kanałów, tym bardziej. Tylko takie miałem przyzwyczajenie. Natomiast kiedy już zacząłem subskrybować, przekonałem się, że jest to dla mnie dosyć korzystne, dlatego że pojawiały się świeże filmy i nie musiałem wstukiwać, no bo nie wszyscy nagrywają regularnie, jak wiecie, a więc jest to jakaś wygoda. To tyle. Słuchajcie, propaganda UFO przybiera na sile. Ja kilka dni temu informowałem o tym, jak to amerykański myśliwiec zderzył się z UFO. Tak jak macie tutaj na swoich ekranach informację, jak wynika z najnowszych doniesień, UFO uderzyło w amerykański myśliwiec nad Arizoną, powodując uszkodzenie osłony ochroniącej pilota i zmuszając samolot wart 63 miliony dolarów do lądowania. No właśnie, nastąpiło uszkodzenie, drogi samolot i ja komentując tę wiadomość napisałem, że no, rząd Stanów Zjednoczonych nie powinien się martwić, ponieważ zapewne samolot był ubezpieczony, miał swoje OC, tam było pewnie zaznaczone, że W razie zderzenia z UFO dostanie odszkodowanie. No, ale to tak tytułem żartu, prawda? A tak na poważnie to w sierpniu 2024 roku otrzymaliśmy informację o tym, że lobbysta UFO Steve Bassett stwierdził, że Watykan ukrywa tajemnice dotyczące UFO. Popatrzcie, z jednej strony mamy Stany Zjednoczone, wokół którego krąży UFO, a z drugiej strony Watykan, czyli można powiedzieć, że UFO przyjaźni się i jest jakby zainteresowane najbardziej takimi krajami, takimi państwami, które czynią w rzeczywistości najwięcej zła na świecie. Bo nie ma chyba państw, które czynią więcej zła niż Watykan, bo Watykan czyni szkody natury religijno-psychicznej, nie mówiąc o Stanach Zjednoczonych, prawda? Ale o tym jeszcze prawdopodobnie wspomnę. Z kolei w marcu tego roku długo oczekiwany film dokumentalny o UFO, The Age of Disclosure, miał swoją światową premierę. A więc tych wiadomości dochodzi coraz, coraz więcej i nie są jak to jakieś tam pojedyncze przypadki, że ktoś widział jakiś tam talerz, tylko są to poważne wiadomości, a to jakiś film dokumentalny, a to informacja o tym, jak to Watykan skrywa informacje dotyczące UFO. Mamy więc do czynienia no, ze wzmożoną kampanią informacyjną o UFO, bo tak to można nazwać, przynajmniej z mojej perspektywy. Co ciekawe, większość informacji o spotkaniach z UFO, tak jak wspomniałem, pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. To znaczy, no, ja podkreśliłem to, że UFO jest, oczywiście sarkastycznie, że UFO jest zainteresowane najbardziej właśnie Stanami Zjednoczonymi. No i tutaj właśnie powiemy sobie o tym, jak to większość informacji właśnie pochodzi o UFO ze Stanów Zjednoczonych. Tak jakby właśnie to Stany Zjednoczone były w centrum zainteresowania rzekomych obcych. I myślę, że jest w tym jakiś klucz. Jeśli założymy, że UFO to demony, czy upadli aniołowie, jak zwał, tak zwał, to jak najbardziej Stany Zjednoczone czynią najwięcej zła na świecie. To z ich inicjatywy wybuchło najwięcej wojen w ostatnim stuleciu. To Ameryka dyktuje reszcie świata to, co ma robić. I Biblia to wyjaśnia w 13 rozdziale Apokalipsy, gdzie jest mowa o bestii ziemi, gdzie ja to interpretuję jako Stany Zjednoczone Ameryki, i bestii z morza, czyli o fałszywym Izraelu, który tą bestią ziemi, czyli Ameryką dyryguje.
To właśnie Izrael rządzi światem rękami Ameryki i tak jest. A więc istotnie UFO ma powody do tego, aby odwiedzać Mekkę zła, jaką są Stany. I teraz tak, w ostatnich dniach doszła do nas nowa wiadomość, którą warto skomentować. Otóż badaczka zjawisk UFO dr Julia Mossbridge, neurobiolog poznawczy i badaczka niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych UAP, nowego terminu określającego UFO i obserwacji kosmitów, ma niepokojącą wiadomość dla ludzkości w związku z odkryciem, jakiego dokonali naukowcy w Kolumbii. Otóż znaleźli tajemniczy, kulisty obiekt, tak jak widzicie tutaj mniej więcej na swoich ekranach, kulisty obiekt, który wielu uważa obecnie za element technologii UFO. I Mossbridge powiedziała, że świat wkracza w erę, w której wkrótce być może będzie musiał pogodzić się z faktem istnienia kosmitów. Słuchajcie, no to jest poważna deklaracja, dlatego że nawet w naszej eklezji, kiedy dyskutowaliśmy sobie na naszym jakby forum o UFO, to za każdym razem prawie żartowaliśmy sobie, że trzeba przygotować popcorn. No i tak ten popcorn sobie po prostu już no, leżał, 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 w końcu stał się przeterminowany, aż tutaj chyba trzeba będzie kupić nowy, żeby przygotować się na jakieś tam koszmarne, totalne zwiedzenie. I powiem wam, że portal Daily Mail jeszcze zauważa, że rządy na całym świecie zaczynają ujawniać więcej informacji o domniemanych kontaktach z istotami pozaziemskimi, a więc to jakby wpisuje się w to, co wam powiedziałem na początku. To, co wam powiedziałem na początku o jakby wzmożonej kampanii informacyjnej o UFO. Czyli nawet system potwierdza tę moją tezę. I co jeszcze powiedziała ta doktor Mossbridge? Wkraczamy w czasy, w których jako ludzie zaczynamy zdawać sobie sprawę, że nie mamy już takiej kontroli nad wszystkim, jaką myśleliśmy, że mamy. Czyli co? Mamy przygotować się na kogoś, kto będzie nami rządził, kto Będzie nami dyrygował, kto zaprowadzi pokój. No jest to przedstawione w wielu filmach, ale jak to będzie, to czas pokaże, prawda? Co jeszcze? No, Mossbridge, która bada ludzkie myślenie i uczestniczyła w kongresowym przesłuchaniu w sprawie niezidentyfikowanych obiektów latających, które odbyło się 1 maja, to też ciekawe, to jest słynna data Illuminati, komunistów, Hazarów, okultystów, jak zwał, tak zwał. Powiedziała, że zbliżające się odkrycie istnienia życia pozaziemskiego może wprowadzić chaos do światopoglądu wielu ludzi. I słuchajcie, to jest jakby takie clue, kluczowa fraza całej tej informacji, dlatego że oni będą chcieli właśnie przekształcić myślenie o obcych cywilizacjach, ale nie tylko, będą chcieli zmienić nasz ludzi ogólnie, pogląd na temat Biblii i tak dalej. I ostatnie jeszcze zdanie, jakie wypatrzyłem, godne uwagi. Jednym z błędów, jakie popełniamy, jest mówienie, bo myślę, że to rozumiem, że wszystko, co myślę dzisiaj, jest prawdą, wyjaśniła neurobiolog. No tak, czyli jeżeli ktoś wierzył w Boga Biblii, będzie musiał zweryfikować swoje myślenie i ona na to przygotowuje. I jak to wszystko skomentować w ogóle? System hazarskiej bestii z morza, Apokalipsa 13. Ja mówiłem wam wcześniej o bestii z morza i bestii z ziemi. Bestii z morza, czyli ten fałszywy Izrael, przez lata programował ludzkość na UFO i kosmitów, począwszy od Star Treka przez E.T., Gwiezdne Wojny, Obcego, Predatora, czy choćby lightową serię o Transformersach. I takie działania czynione są nie tylko ze względu na odciągnięcie okradanych coraz bardziej i uciskanych ludzi od prawdziwych problemów. System bestii przede wszystkim chce wyeliminować z ludzkich umysłów świadomość, że całym światem zarządza Bóg i nie ma żadnych innych światów poza Królestwem Boga, znajdującym się w tak zwanym kosmosie. Tuż nad firmamentem, a nie jakieś tam lata świetlne. Bardzo gorliwie starali się, żeby właśnie wyeliminować takie myślenie z ludzkich umysłów, żeby ludzie nie myśleli o Bogu, który ma wszystko pod kontrolą, który ma swoje królestwo, tylko żeby to zrelatywizować, że są jeszcze inne światy, inne planety, obcy, przecież my ludzie nie ogarnęliśmy tego wszystkiego, jest tak niesamowita przestrzeń do zbadania, tak jakby ktoś był na Marsie czy na tych innych planetach, tak? Albo miał taki teleskop, który by widział te planety. Jeśli miałaby być jakaś inna cywilizacja poza planetą Królestwem Boga, to jest takie królestwo. To jest to królestwo szatana, który został wyrzucony, mówiąc jakby posługując się retoryką tego systemu, z Bożej planety, jeśli już mam się właśnie posługiwać taką nomenklaturą systemu. I uważam, że jeśli jest jakiś specjalny obszar szatana, to jest nim pas Oriona, któremu to sataniści, okultyści poświęcają wiele uwagi. I jak widzicie na kolejnym zdjęciu, piramidy w Gizie są zgodne, ich układ jest zgodny z pasem Oriona. To jest to jakby lustrzane odbicie. I zgodnie z mitologią egipską bogowie, czyli no, na nasz język biblijny upadli aniołowie, no bo ci bogowie mitologiczni byli archetypami upadłych aniołów. No więc ci egipscy bogowie wywodzili się z pasa Oriona i Syriusza, najjaśniejszej gwiazdy na niebie. I starożytna cywilizacja egipska mocno wierzyła, że od istot Syriusza i Oriona przyszła postać ludzi, Ozyrysa i Izydy, i że to oni podburzyli ludzką rasę, prawda? Ozyrysa i Izydy. I to ciekawe, że w całej Europie, nie tylko zresztą, no bo też na wschodzie Kali, ale w całej Europie był kult bogini Izydy, tylko że ona miała, przepraszam, w Europie i na Bliskim Wschodzie oczywiście, w odwrotnej kolejności, bo mieliśmy Izis, Izydę, Isztar, Wenus. W Polsce była tam, gdzie jest Częstochowa, tam gdzie jest Konkretnie w Częstochowie, ja to nazywam Ciemna Góra, mówi się, że Jasna Góra, ale dokładnie w tym miejscu był kult bogini Leili. Bogini Leili. Znowuż bardziej na północ była bogini Jurata, taka litewsko-łotewska chyba, litewsko-łotewski odpowiednik. A dalej jeszcze na wschód była bogini Łada, która doczekała się nawet samochodu o tej nazwie rosyjskiego, starsze pokolenie pamięta. I oczywiście, skoro mówimy już o kulcie Królowej Niebios, która została wielokrotnie wymieniona w Biblii, a zwłaszcza w Księdze Jeremiasza, ale również i w Apokalipsie. Jeżeli mówimy o Królowej Niebios, no to jest odpowiednikiem jej w Kościele katolickim jest kult Maryi, niebiblijny kult Maryi, która detronizuje Jezusa, a na obrazkach przedstawiony jest malutki Jezusik z dużą Maryją, prawda, bo no tak się mówi Maryja, nie Maria, w tym kulcie Królowej Niebios. No więc taka jest to sieć jakby powiązań, taki trop. I Syriusz i Orion są niezwykle ważne, ponieważ reprezentują Izydę i Ozyrysa, Boga i boginię, z której podobno wyrosła cała cywilizacja egipska, a ostatecznie cała ludzka cywilizacja według tych przekazów, prawda? Natomiast szatan w Biblii nazywany jest księciem powietrza, księciem eteru. Warto o tym wiedzieć, naprawdę warto o tym wiedzieć przy nadchodzącym zwiedzeniu. I tak jak widzicie, jest to wynik z Wikipedii. W mitologii greckiej eter to bóg jasnego światła. A przecież wiemy dobrze, że szatan nazywany jest też jutrzenką, niosącym światło, gwiazdą poranną, którą symbolizuje właśnie pentagram. No i właśnie ten Bóg jasnego światła, ten eter, jako uosobienie wyższych rejonów niebieskich, czyli strefy między Królestwem Boga a ziemią, w rzeczywistości jest przywódcą upadłych aniołów, jest to sam szatan. Eter jest właśnie jednym z imion szatana, ojca kłamstwa.
Jedno jest pewne, tak zwani obcy to po prostu demony i ja nie wiem, w jaki sposób przedstawi się nam owych obcych, czy istotnie demony się zmaterializują do światowego zwiedzenia, czy też może już jest technologia znacznie wykraczająca poza znany wszystkim poszukiwaczom prawdy Blue Beam, czy jeszcze coś innego, to się okaże. Dla mnie znamiennym jest scena z Transformersów, kiedy to Transformersi spadają z nieba, po czym ludzie zaczynają robić im zdjęcia smartfonami. To ich lądowanie, to nie jest ta scena, nie będę specjalnie oczekiwał, po prostu musicie sobie albo przypomnieć, albo uruchomić wyobraźnię. I gdyby nawet przyjąć retorykę systemu bestii o Transformersach dobrych i złych, czyli też o kosmitach dobrych i złych, bo to się w wielu filmach przejawia, to istotnie symbolicznie rzecz traktując, de facto tak jest, że są aniołowie Boży i są upadli aniołowie. I teraz pytanie, do czego zostaną zaangażowani, którzy nam zostaną objawieni i którzy powiedzą o tym, że są źli. Czy no my się możemy tylko domyślać, że jeżeli taka szopka będzie w takim wydaniu, o jakim myślę, to ci źli zostaną nam objawieni jako ci dobrzy i my będziemy musieli się jako ludzkość bronić przed tymi złymi upadłymi, znaczy tymi złymi kosmitami, czyli powiedzmy no, aniołami bożymi i samym Bogiem. Jest to wielce prawdopodobna wersja, przynajmniej z mojej perspektywy. Po prostu jest Królestwo Boże i jest Królestwo Szatana, będące w drugim niebie, właśnie w tym eterze, bo szatan jest nazywany księciem powietrza, księciem eteru. W trzecim niebie mieszka sam Bóg i szatan nie ma do niego dostępu, poza, jak nam to mówi Biblia, donoszeniem na wierzących i dlatego nazywany jest oskarżycielem braci naszych. No bo szatan, wykorzystując nasze złe skłonności związane z ciałem, wprowadza nas w sytuacje, które pchają nas do grzechu. I takie sytuacje nazywane są powszechnie kuszeniem, bez względu na nurt chrześcijański, czy to będą katolicy, czy protestanci. Tutaj jest zgoda co do nazwania tej sytuacji. Na całe szczęście my, wierzący biblijnie, my ufający Jezusowi Chrystusowi, mamy obrońcę przed tym oskarżycielem braci naszych, Jezusa Chrystusa, który to zapłacił za grzechy ufających w Jego słowo ludzi. Czy to oznacza, że my wierzący biblijnie możemy grzeszyć? Absolutnie nie. Jezus zapłacił za nasze grzechy, które zdarza nam się popełniać w drodze do uświęcenia.
Tak, zdarza nam się grzeszyć, zdarza nam się popełniać błędy, ponieważ to nie jest tak, że ktoś się rodzi na nowo i nagle jest nówką, jest całkiem nowym człowiekiem w 100%, że nie musi już nic sobie poprawiać. No, jeżeli tak, to niepotrzebny byłby Jezus. Właśnie dlatego potrzebny jest nam Jezus Chrystus, ponieważ On nas zmienia, On nas przemienia, wprowadza nas w takie sytuacje, gdzie właściwie takie lekcje, które są dla nas czymś, co musimy odrobić sami, oczywiście z pomocą łaski Bożej. Ale to tak a propos. Wracając do samego newsa. Kula ważąca około 4,5 funta, którą w dotyku opisuje się jako mającą temperaturę lodówki, składa się z trzech warstw materiału przypominającego metal i 18 mikrokul otaczających centralne jądro, nazywane przez naukowców chipem. Zewnętrzna warstwa, której gęstość jest porównywalna z gęstością kości ludzkiej, a także obecność symboli przypominających starożytne pisma, takie jak runy, ogam i pismo mezopotamskie, wywołały spekulacje na temat jej przeznaczenia i pochodzenia. No i właśnie, starożytne napisy, starożytne pismo. Dlaczego mnie nie dziwi na tej kuli obecność trójkątów, które są wszechobecne w przestrzeni społecznej Zachodu? Wystarczy spojrzeć, popatrzeć na marki samochodów, nie tylko oczywiście, bo tego jest bardzo dużo. Ja napisałem specjalnie, poświęciłem temu jeden tekst. Takich samochodów jak na przykład BMW, gdzie są wkomponowane w logo trójkąty, Citroen, gdzie są również w logo wkomponowane trójkąty, Renault, gdzie również są wkomponowane trójkąty, logo Mercedesa, gdzie również są wkomponowane trójkąty. Można też spojrzeć na rozmaite przyciski sprzętów do odtwarzania, jak DVD i tym podobne, gdzie przewijanie w tylu, przód to dwa trójkąty, a to jest tak naprawdę pieczęć Chazarów, dwa rozszczepione trójkąty. I w przypadku tej kuli mamy, a jakże, symbol przypominający jezuicko-chazarski zakon Illuminati, czyli koło w środku. No, ktoś by mi tutaj chciał sprostować i powiedział, że no ale w prawdziwym oku opatrzności Illuminati jest oko bardziej takie płaskie, tak? Tak, w oryginale jest oko, ale tak czy owak podobieństwo jest duże. Podobieństwo jest duże. I zachodzi pytanie, czyżby kosmici wybrali sobie jezuitów Illuminati? Patrząc na kosmitów, tak jak powinno się patrzeć, czyli jak na demony, to jak najbardziej tak. Oni sobie wybrali jezuitów Illuminati.
I w artykule Daily Mail owe znaki są właśnie przyrównywane, jak słyszeliście, <clears throat> przepraszam, do run i innych starożytnych napisów. Wydaje mi się, że przygotowują nas na zmianę historii świata i oczywiście jak najbardziej na zweryfikowanie prawd biblijnych, przede wszystkim na zweryfikowanie prawd biblijnych. Ludzie mają w Boga nie wierzyć, mają nie ufać Biblii, mają nie ufać Bogu, mają natomiast wierzyć chazarskim kłamstwom, jakoby Biblia została zmieniona, że jest to zwykły tekst, o którego Bóg nie zadbał, że napisali to ludzie omylni, czy jak powiedziała znana skandalistka Doda Elektroda, że apostołowie napisali Ewangelię, napruci winem i naćpani ziołem, tak? No więc to jest to samo, to jest ten sam przekaz, ta sama retoryka. Właśnie <laughs> to ciekawe tak na marginesie, że w takie autorytety ludzie wierzą, nie powiązują tego, że o takich rzeczach mówi taki ktoś jak Doda. Między innymi. Czy wiecie, dlaczego w ogóle trwa wojna o Biblię? Wojna o Biblię jest dlatego, że satanistycznym elitom zależy, aby ludzie byli ich niewolnikami. Przecież oni nas wysysają z energii. Ich tutaj chwilowi zarządcy ziemią, czyli prezydenci, premierzy i tak dalej, oni wysysają z nas energię poprzez no nie tylko haracze, ale też poprzez stres, jaki nam fundują, poprzez służbę zdrowia, poprzez różne ustawy ograniczające wolność, poprzez kulturę też, prawda, która jest antykulturą do Biblii. Oni potrzebują niewolników do życia, sami będąc niewolnikami diabła. A Bóg daje wolność. Do tego stopnia nam Bóg daje wolność, że możesz go opuścić i wierzyć w kosmitów i ostatecznie wylądujesz tam, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębami, czyli do miejsca, gdzie są demony katujące ludzi. Bo taki jest przekaz ludzi, którzy mieli takie wizje. O ile wierzyć temu. Nieważne, czy jest takie miejsce z opisu tych wizji, ale o płaczu i zgrzytaniu zębami mówił Jezus Chrystus, a więc trzeba zaufać samemu Bogu, prawda?
Reasumując, jesteśmy w trybie przyspieszonym programowani na przyjęcie obcych i nie wiem, jak się to dalej potoczy. Gdyby to było, nie wiem, rok temu, dwa, zresztą podobnie jak z wojną, byłbym w tym szybki, szybki z oceną i powiedział, że to jest bardzo rychłe, ale widzę, jak to wszystko rozciągają w czasie, jak grają takimi wiadomościami. Zresztą od kąt prowadzę bloga, prowadzę go już 10 lat, to co roku dowiadywałem się, że już przygotowują trzecią świątynię, że już jest czerwona jałówka i tak dalej, i tak dalej, że już jest plan budowy, że już zaraz będą budować i tak co roku miało być, że już Mesjasz przychodzi, co roku przychodzi Mesjasz ich i przyjść nie może. Dlatego teraz jestem bardziej wstrzemięźliwy, zdystansowany do tego typu informacji. I w związku z tym mogę tylko powiedzieć za Rosjanami chyba, tak? Poziom powidią, czy poczekamy, zobaczymy. Dziękuję za uwagę i życzę Wam jak zwykle wszystkiego dobrego. Trzymajcie się z Bogiem.